Mikołaj Sokół, zapraszam na drugą odsłonę naszej wycieczki po kulisach toru w Monte Carlo. Mamy piątkowe późne popołudnie, jak kto woli wczesny wieczór, po dwóch sesjach treningowych. Najszybszy na koniec piątku, niemalże tradycyjnie Max Verstappen przed duetem Ferrari Carlos Sainz w barierze, chociaż to on prezentował bardziej imponujące tempo, jeżeli chodzi o obu kierowców Scuderii. Szybciej zdobywał tutaj pewność siebie, szybciej nabierał tempo, no ale ostatecznie zakończył tę sesję kraksą przy barierze. Szybko Norris, szybko Hamilton, także Fernando Alonso oczywiście z Astona, a tymczasem my przejdziemy się tutaj po padoku toru w Monte Carlo. Cały padok, to co z reguły zajmuje dość dużą przestrzeń pomiędzy prostą, pomiędzy garażami, budynkami z garażami i ciężarówkami, a pomieszczeniami gościnnymi dla zespołów. Tutaj jest ograniczone właściwie do takiej przestrzeni. Wczoraj sobie obeszliśmy to wszystko na zewnątrz z drugiej strony. Dzisiaj możemy zobaczyć, jak to wygląda od środka, tutaj od tej strony pomiędzy budynkiem, w którym mieści się między innymi biuro prasowe, tam po lewej stronie na górze, poza padokiem oczywiście trzeba przejść. Tutaj wzdłuż tego długiego płotu tutaj kibice czekają, aż kierowcy czy szefowie zespołu gdzieś tutaj przemkną po drodze, żeby poprosić bohaterów tego widowiska o autograf, o podpis. Tutaj mamy zaparkowane ciężarówki poszczególnych zespołów. Nico Hülkenberg nam tutaj na rowerku przemknął tuż obok nas. Tutaj po tej stronie mamy zagrodę, w której kierowcy, szefowie zespołów spowiadają się przed kamerami telewizyjnymi poszczególnych nadawców. Tu akurat stanowisko Viaplay dzielone przez naszą ekipę oraz załogę fińską. Tutaj mamy po tej stronie wyjście z padoku na drugą stronę. Tam właśnie wczoraj byliśmy przy Energy Station Red Bulla, reportaż taki zakulisowy z tego, co tam się dzieje w Energy Station. Zobaczycie na streamach Viaplay pewnie w niedzielę. To pokażemy taki fajny materialik o tym, jak to wszystko, ta konstrukcja powstaje, co tam dokładnie jest w środku, ile czasu trwa budowa. dwadzieścia dni to się ustawia, dwadzieścia dni to się później demontuje, no ale w zamian za to otrzymujemy naprawdę imponujące miejsce, w którym pracownicy, kierowcy, przede wszystkim bardzo ważni goście Red Bulla mogą sobie tutaj podczas weekendu czas spędzić. A tak wygląda tutaj alejka, którą możemy się przejść wzdłuż pomieszczeń gościnnych. Wczoraj szliśmy sobie po drugiej stronie tej siateczki, dzisiaj przejdziemy sobie tą stroną. Imponujący budynek, pomieszczenia gościnne samej Formuły jeden. To jest stosunkowa nowość, w poprzednich latach czegoś takiego nie było w żadnym, w żadnym padoku. Tutaj z kolei dość duże pomieszczenia F I A. Za czasów Berniego Ecclestona w Formule jeden wystarczał taki mały autobusik, mała taka przyczepka, w której Bernie swoje interesy załatwiał. Teraz to wszystko się nieco rozrosło, w związku z czym, żeby dojść do pierwszego zespołu, akurat w tym przypadku jest to Mercedes, trzeba tu kawałeczek sobie przejść tym wąskim przejściem.
Tutaj po lewej stronie za siatką też łowcy autografów czyhają, ci, którzy oczywiście tutaj się dostali, bo tak jak wczoraj wspominałem, kiedyś tutaj mógł wejść prawie każdy kibic, a teraz panuje tutaj ostra selekcja, tylko nieliczni tutaj zdołali zmylić czujność ochrony, po prostu jakoś się prześlizgnąć. Tutaj mamy z kolei pomieszczenie gościnne Pirelli, wystawione tradycyjnie opony, tutaj deszczówki, no takie pokazowe tak naprawdę, to nie są oczywiście prawdziwe egzemplarze. Podczas tego weekendu po raz pierwszy mamy opony deszczowe bez koców grzewczych, a więc spora nowość, jeśli chodzi o ich wykorzystywanie. Dalej mamy Astona Martina, tutaj doktor Riccardo Ceccarelli, znany specjalista od przygotowania fizycznego i mentalnego kierowców, coś tam przez telefon sobie konferuje. Później ekipa Ferrari, która oczywiście liczy tutaj na mocny występ. No i dalej, daleko, daleko jeszcze do kolejnych zespołów gdzieś tam na koniec tej alejki. No sami przyznacie, to wygląda zupełnie inaczej niż no, w Miami pokazywałem wam, jak to wygląda. Mam nadzieję, że jeszcze podczas któregoś europejskiego wyścigu zobaczycie, jak to wygląda normalnie, powiedzmy, w takim zwykłym padoku Formuły jeden, jak to wszystko jest zorganizowane. Tutaj wszystko bardzo ciasno, bardzo wąsko. Zresztą jak przystało na Monako, jak przystało na ten przecież taki wyjątkowy tor wyścigowy. <laughs> Ciasno, wąsko jest nie tylko na torze, gdzie kierowcy walczą z czasem, ale także właśnie w padoku, gdzie mało jest po prostu miejsca na to, żeby to wszystko porozstawiać tam w stronę zachodzącego słońca. Jeszcze raz od zaplecza widzimy tę imponującą konstrukcję Red Bulla, mnóstwo jachtów, mnóstwo łodzi efektownych, najsłynniejszych firm, które zajmują się przygotowywaniem właśnie takich konstrukcji pływających. No, jak to się mówi, tu jest jakby luksusowo, tak to można chyba śmiało w dużym skrócie podsumować. Na tor gdzieś tam w mieście, daleko, daleko tam przed nami wyjeżdżają teraz jeszcze kierowcy Porsche, tu Mario Isola za chwilę nas minie. No i tak to wszystko tutaj się toczy w tym dość ciasnym padoku. Jutro, mam nadzieję, pokażę Wam troszkę więcej, troszkę bliżej jeszcze akcji. A na razie spokojnego wieczoru i do usłyszenia w Viaplay.